Tutaj, wśród gór Sierra Nevada w Kolumbii, swoje życie prowadzą rdzenne plemiona Wiwa, Kogi i Arhuaco. Podążamy jedną z dróg przez wioskę, w powietrzu czuć tylko wilgoć. Na tych drzewach, które widzicie, dojrzewają owoce kakaowca, niektóre mają ponad dwadzieścia lat. Tutaj w wiosce nie wszyscy chcą rozmawiać, ich życie płynie innym tempem. To my jesteśmy gośćmi. Ananasy rosną przy ścieżkach, a kakao rośnie niemal wszędzie. Oglądamy z bliska krzewy kawy, zielone owoce jeszcze nie dojrzały, ale każda roślina tutaj ma swoją historię. Dla nas to nie tylko podróż, to część naszej misji wiedzieć, z czym pracujemy, rozumieć roślinę, zanim trafi do waszego kubka. To kakao i kawa rosną właśnie w takich miejscach. Wierzymy, że to, co pijesz, może mieć znaczenie, że rytuał, choćby najprostszy, może przywrócić cię do równowagi. Jeśli interesuje Cię to, co robimy, zapraszamy na naszego YouTube'a i Instagrama. Projekt Godlikeforyou, ceremonialne kakao.